Ale mam też dwa smaczne lizaki. Co jest w środku tego małego sedesu? Muszę to sprawdzić.
Hmm?
Myślę, że ten proszek będzie świetnie smakował z lizakami. Mmm, pyszne! Naprawdę jest o wiele lepszy dzięki temu. Ja też chcę spróbować. I spróbuję. Dokąd ona poszła? Co to takiego? Złodziejka! Zobaczymy, co powiesz na lepkiego lizaka we włosach. Hmm. Mary, dlaczego jesteś taka zdenerwowana? Czyżby coś się stało? Teraz już nigdy nie pozbędę się tego lizaka z włosów. Wiem, co może ci pomóc. Trzeba ich trochę zgolić. Mary, poczekaj, chcę ci pomóc. Myślę, że Mary zaraz straci fryzurę.